Specjalny odcinek dla Nikodema, który nie mógł być na streamie na Discordzie. Będzie opening specjalnie tylko dla niego, żeby zobaczył, co trafiłem. Choć nie wiem, czy będzie co oglądać, zaczynamy otwieranie. Na początku takie małe istnienie, no, mało, aha, wiecie o co chodzi. Paczki, w których nic nie trafimy, no to na przykład takie. Jest parę paczek z totsami, parę takich paczek no, wysoko ocenionych, Szoboszlai fajnie jakby wpadł, jakby miał totsa. Mm. Pięciu rzadkich osiemdziesiąt plus też tu nic nie wypadnie. Francja, bramkarz, jakiś Loris albo... O, kobitka. Dalej, tu też nic nie będzie. Llorente. Nie, Easy Pa, a dalej nie, nie mówię, bo się jeszcze pomylę. Dobra, to dwóch rzadkich osiemdziesiąt pięć, nie, pięciu rzadkich osiemdziesiąt trzy plus. Też nic nie ma. Anglia. Trent? Nie, Trippier. No, słabiutko. Tu bez, bez walkoutu. No chociażby w tej paczce był walkout, no bo to... Nie, Stones. Nie ma walkoutu, za... Zajebiście. Dwóch Anglików z Manchester City, super. Na razie foderkowo to nawet źle wypada. No, siedmiu rzadkich osiemdziesiąt cztery plus. A tu mamy Totsa, ale jakiego? Holandia, S P O, to nie będzie nic dobrego. Lord. Mm, no, dobry overall. No, ale to, z tym wzrostem to ta pani nie pogra na środku obrony. Witamy panią Girmę w zespole. Ale oczekujemy czegoś więcej. Mamy jeszcze jakieś inne? No dobra. Tu Tocik może? Niestety nie. Oblak. Może na, pod-, na pewno na podwójnym, ale kto na, obok niego? Ederson jakiś? Pani Hegerberg. Dobra, foderek będzie. Może jakąś ikonkę skleję później.
No to ta słabiutka paczka. Nie, nie ma walkoutu podwójnego. Meret? Provedel. Nice. No i zaczynamy mocniejsze paczki już. Siedmiu rzadkich, Serie A lub Ligi Włoskiej Kobiet, osiemdziesiąt trzy plus, może tu jakiś walkout? Toc, Tocsik jest. Oj, oj, oj. Na podwójnym? Nie, niestety nie. Ale na środku obrony dość dużo tempa ta pani ma. A ile ma wzrostu? No. Czyli będzie na przypałkę. Pan Lukaku wypadł. No i wchodzimy już w takie mocniejsze paczki. Trzy gwarantowane paczki T O T S z całego okresu. Pierwsza. Brazylia, S O, Juventus Bremer. Okej. dziewięćdziesiąt dwa. Miałem go, grałem nim. Nie jest najgorszy, ale w tej chwili Koulibaly'ego to on mi raczej ze składu nie wygryzie. Lecimy z kolejną paczką. Anglia, S O, Smalling. Jakie on ma style gry? No, nie, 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 nie wygryzie mi ze składu znowu Koulibaly'ego, ani Maldini. Nie, tu, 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 Nesty. Gwarantowana paczka to znowu. I kto tym razem? Niemcy, S P. O nie. Jest tragedia póki co. I tutaj, żeby tylko nie trafić Bremera albo Smallinga, bo to będzie duplikat. Włochy, prawa pomoc. Berardi. Pan Berardi jako zmiennik może śmigać. To jest chyba dość dobra karta. Mm, dobrze, nie było tematu. Ale zmiennikiem będzie dobrym. No i ostatnia. Pellegrini.
Może i wleci do składu. Miałem zamiar go przetestować. O, Wojtka przepaliłem niechcący. Tu może wlecieć pan Pellegrini. Tylko wtedy zgranie spada nam w tym, w tym miejscu. Pan Berardi jakie ma pozycje? Tylko P P i P S. No. Nie jest zbyt ciekawie. No nie, nie, Smalling mi nie wygryzie Koulibaly'ego. Prędzej jak już. To Bremer by tu wleciał. Nie będę grał takim słabym składem. No dobra, to by było na tyle z naszego openingu. W foderku trochę wpadło. Dzięki wszystkim za oglądanie. Siema.